Katie Holmes od lat przyciąga wzrok swoją niemal idealną sylwetką. Kiedyś, w czasach swojej największej popularności, aktorka zmagała się z kilkoma nadprogramowymi kilogramami. Jednakże dzięki wprowadzeniu kilku prostych zasad do swojego życia, udało jej się je pokonać. Holmes zyskała szeroką popularność na początku dwudziestego pierwszego wieku, zwłaszcza po roli Joey Potter w kultowym serialu Jezioro Marzeń. Od tamtej pory jej życie zawodowe i prywatne było pełne zwrotów akcji. Związek z Tomem Cruise'em sprawił, że nie schodziła z pierwszych stron gazet. Po rozstaniu w dwa tysiące dwunastym roku wokół jej osoby zapanował nieco spokojniejszy okres. Jednak przełomowym momentem dla aktorki pojawił się w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy otrzymała propozycję wystąpienia w filmie The Doorman. Rola wymagała od niej intensywnych treningów, w tym boksu i ćwiczeń siłowych. Efekty tej żmudnej pracy były szybko widoczne. Katie Holmes zaprezentowała wysportowaną, umieśnioną sylwetkę. Choć ostatecznie nie zagrała w tym filmie, to przygotowania pozwoliły jej powrócić do znakomitej formy. Aktorka kontynuuje tę dobrą passę do dziś. Jej spektakularna przemiana, obejmująca zrzucenie blisko dziesięciu kilogramów w przeciągu zaledwie miesiąca, była wynikiem restrykcyjnej diety. W jednym z wywiadów Holmes przyznała się jednak do trudności, jakie napotyka przy rezygnacji z ulubionych potraw, szczególnie meksykańskich. Nie omieszkała również wspomnieć o swoich słabościach do dań przyrządzanych przez przyjaciela, znanego projektanta Zaca Posena. Mimo tego, Katie stara się na co dzień odżywiać zdrowo i lekko, stawiając na świeże warzywa i owoce, jednocześnie unikając ciężkostrawnych potraw oraz tłustego mięsa. Choć aktorka zmaga się z pewnymi kulinarnymi pokusami, dzień w dzień stara się dbać o swoją formę. Holmes podkreśla, że codzienne ćwiczenia są nieodłącznym elementem jej życia. Utrzymuje wysportowaną sylwetkę dzięki regularnym sesjom treningowym, w tym ćwiczeniom siłowym, fitnessowi i jodze. Z czasem odkryła, że codzienna dawka ruchu, nawet w mniejszych ilościach, przynosi świetne rezultaty. Jej przypadek pokazuje, że intensywny trening można połączyć z przyjemnościami kulinarnymi, dowodząc, że nie trzeba rezygnować ze wszystkiego, aby osiągnąć wymarzoną formę. Dzięki determinacji i zdrowemu stylowi życia, Katie Holmes inspiruje wielu do dążenia do własnych celów oraz troski o swoje zdrowie.